Cześć wszystkim, tutaj Lime, a dzisiaj właśnie jestem po bardzo złej sytuacji. Odnośnie wymieniłam się kontem. Tak, wymieniłam się kontem. Moje piękne konto zostało okradzione z taką dziewczyną, która się nazywa... Jak ona się nazywa? Wymieniłam się na konto, które się nazywało Amel 3032, czy tak? Tak. Ten oto konto. Wymieniłam się i później wchodzę na nie, bo nie zajrzałam po prostu. Chodzę na nie. Tutaj, jak już byłam na nim, to wchodzę sobie na stwórz nowy look. I jak ona ma mało ciuchów, zauważyłam, to ja od razu chciałam od niej konto moje. Ona ma tylko dwie strony, czy trzy. Dwie strony ubrań, a to ona ma 13 level, nie? Pokażę wam nasze naszą rozmowę, więc zaraz się widzimy. No więc już jestem na moim Facebooku przeuroczym. I pokażę wam naszą rozmowę. Jeszcze dalej. Jesteśmy znajomymi na Facebooku. I ja się z nią zapytałam, bo jest taka grupa na Facebooku. Co ona tutaj? Przepraszam was, nie to. Ja tylko odpiszę koleżance. Nagrywam. Nie mogę pisać. Tak więc już jesteśmy. Jesteśmy na samym końcu. Bo ona takie ogłoszenie na jednej grupie napisała. Masz jeszcze te konto na Movie Star, ja napisałam. Ona mi odpisała tak, ale to zamiany. No ja napisałam no, czyli jeszcze po prostu, że te konto to mi chodzi. Jaką masz nazwę na koncie do wymiany? Ananasowa Street. Animek około, dużo ubrań, animek itp. Animek około 4 do 7 mam, pracami mam 3, teraz mam 4, a ubrań bardzo dużo. Ok. Konto ma 10 level, ok, zaraz zobaczę. Ok, a twoje jak się nazywa? Amelia, Amelka 3032 dostałam od youtuberki, dostałam. A to 11 levelu brakuje mi niecałe 17 tysięcy. Fejma. Możesz nie pisać.
Nagrywam, jak odzyskać skradzione konto. No, moje konto jest na e-mail, ale twoje konto, ale moje konto jest na mail, ale moje konto na poczcie jest zablokowane na 13 lat. Aha, ale jest to konto i można na nie wchodzić? Na pocztę nie. Nej, na to konto czy można wchodzić? Na konto na MSP można wchodzić? Ok, to jakie hasło? Ja też ci podam hasło, a podasz ty mi też tak, to razem. Od niej hasło Prolata 205, 20, 2605. Moje to takie hasło. Ok, dzięki, wszystko ci działa. Ja też dziękuję, tak, puści. Dlaczego? Dlaczego mi weszłaś na konto? Pytajnik i... Jak to się nazywa? Wykrzyknik? Weszłaś? Nie weszłam. Ja nie mam siostry, jakby co. To może moja siostra, ale nie obiecuję. Ale nie będę, obiecuję. O, hasło już zmieniłam. A mam pytanko, czy będę mogła z twojego starego konta przesłać dwie rzeczy? Tylko dwie. Ja ci prześlę, powiedz jakie. Takie, te bluzkę i spodnie, bluzka i te włosy. Ok, to jutro. No i oczywiście wiedziałam, że jutro jej nie będzie, ona sobie prześle na inne rzeczy. Myślałam, żeby w nocy wejść i sobie przesłać z mojego starego konta. Ale zdecydowałam, że chcę swoje konto, więc napisałam jej. Mam jeszcze inne konto do wymiany, chcę się wymienić. A jakie? Jaka nazwa? Maja 693. Zaraz wam pokażę te konta. Albo Misia Serduszkowa 55101. Nie, nie dzięki. Nie, nie dzięki, bo zobaczcie, ja mam 10. level. A zobaczcie, jaka ona mi chciała zaoferować konta z jakim niskim levelem. Więc jej podziękowałam. A ja mam pytanie, jakie? Crystal Staple? Tak, ale teraz nie. Jaki masz level, ile koni? Jeden koń, 12 level. A czy możemy się wymienić kontem na MSP? Nie, pokupowałam za pieniądze. A masz jakieś konto? Ale na MSP te konto ananasowa to konto od mojej siostry i ona teraz płacze, że nie ma konta i wymieniłam się nim. Oddać ci je? Tak, ale też z 13 tobie? Oddam. Och, to ty oddaj moje, ok, podaj pierwsze hasło. Hasło to Miki 155, a ty teraz. Natalia 55101, to wyjdź z konta. Ja jej wyszłam oczywiście z konta. No to ja jej piszę, nie? I ona mi pisze, nie wyszłam.
Koniec, zgłaszam się za oszustwo. Ja niby nie oszukiwałam, ona oszukiwała. Jakie? Jakie? Nic ci nie zrobiłam, okradłaś mnie. Nie. Tak. Koniec. Tylko innych rzeczy nie wzięłaś, bo są za diamenty, kłamczko. Przebrałam cię, po co takie ciuchy? Bo chciałam zobaczyć, jak w nich wyglądasz, ale z ciebie nie okradłam, przysięgam. No dobra, okradłaś mnie, nie. Moją młodszą siostrę. Myślałam, że to moje konto. Jak ci nie wstyd, ale mogę dać ci z powrotem. Ok, jaka nazwa? Ananasowa Sweet. Ech, aż mi się suszy w gardle. Podaje mi konto, a później odbiera. Oddaj wszystko, później ci dam, bo teraz mam zajęcia w domu. Oszustka. Oddawaj wszystko, ale mam korepetycję. I co? O, to jest ten moment, że ktoś jak ci ukradnie konto, jak ci zamieni. Chwila, tylko zobaczę, ile się jeszcze nagrywa. 7 minut, okej. I jak ktoś ci napisze, jak cię okradł i w ogóle okradł cię i jak to się nazywa? Zabrał ci konto i teraz je chce, nie? To wymyśla sobie na przykład korepetycję albo musi do sklepu. Więc teraz to jest najistotniejsza część. No i ja jej napisałam, ale mam korepetycję! I co? Oddawaj, czy to jest za trudne. Już wszystko ci dałam. Później... No i jeszcze jedna osoba do mnie pisze, nie? Nagrywam. Ja jej napisałam, bo ona mi nie oddała wszystkiego, bo jeszcze animkę i tatuaże miała mi oddać. Ok, anima już błąd ortograficzny i już wszystko resztę zatrzymaj. Ok, dzięki. No i czekajcie, zaraz zalokuję ci i wam pokażę, jakie ona mi chciała. A więc jestem, ale mam bardzo mało czasu, niecała minuta. 2 minuty niecałe. Ona mi chciała zaproponować za moje 10. level. Chciała mi zaproponować konto z 4. levelem. Misia Serduszkowa 55101 to jest pierwsze konto, które mi chciała. Nakrywam oszustka. Takie konto mi chciała wszystkie sprzedać. Mnie nie obchodzi, jakie macie, mnie bardzo interesuje, który jest level, ile jest animek, ile czego tam. I teraz jest jeszcze tam było... Przepraszam was na moment. Jestem już i brzydkie konto z 6. levelem. Mam niecałą minutę, więc szybko. Nic tam nie ma, bardzo mało. Patrzcie, ona mi napisała hej, w czatu się napisała.
Wszystkie ubrania mam. Nie, 40 sekund, przepraszam was, ale po prostu są z nerwów, więc ona mi chciała. Więc czekajcie, zaraz się widzę. Jestem kilka sekund, przepraszam, że tak szybko mówię, ale po prostu ona mi takie rzeczy przesłała stopie. Masakra. Wszystko na to 2 0 coś tam. Więc ja jej pozwoliłam sobie to zatrzymać i to, bo to jest brzydkie. Ale mi oddała właśnie. Oszustka to jest. To. Takie rzeczy, nie? Więc tylko was uprzedzam. Nigdy nie zamieniajcie się kontem. Jak już chcecie zamienić się, to tylko kontem, gdzie jest dużo ubrań i duży level. I animek. Więc ja się z wami żegnam już dzisiaj. I pamiętajcie.